Well, if I were say, to say to you that if you wanted to run a marathon, you could do it if you were willing to go out and exercise two or three hours every day.
Jeżeli weźmiemy tutaj przykład maratonu, to co trzeba zrobić, żeby przebiec maraton? Powiedzmy, że postanawiamy so-, postanawiamy sobie wystartować w maratonie.
You would say yes, <laughs> it's very simple, of course.
Co robimy? Trenujemy przez pięć sześć dni w tygodniu, dwie trzy godziny dziennie.
If I were to exercise five or six days a week for two or three hours, in six or nine months, I could run a marathon.
Przez sześć do ośmiu miesięcy. Wtedy po tym w okresie sześciu do ośmiu miesięcy możemy przebiec maraton i powiedzieć sobie, jestem jednym z najzdrowiej żyjących ludzi na świecie i jednym z najbardziej sprawnych fizycznie ludzi na świecie.
I could be one of the healthiest and fittest people in the world. And that's true for anyone. So, why don't people do it?
To jest fakt. Więc jeżeli to jest takie proste, że żeby przebiec maraton trzeba po prostu ćwiczyć, to czemu wszyscy tego nie robią?
Because people are lazy and they lack self-discipline. And they may try it for one or two days, and then they give up.
Po pierwsze, ludzie są leniwi, po drugie, brakuje im samodyscypliny.
But not successful people.
Natomiast człowiek, który rzeczywiście osiąg-, osiąga sukces, pracuje bardzo ciężko i bardzo długo nad tym, żeby ten sukces osiągnąć.
Successful people are willing to work hard for a long, long time.
Tak jak powiedziałem, wybieramy sobie jeden cel i jedną umiejętność do osiągnięcia.
But you pick one goal and one skill. You don't try to change the whole world.
Nie staramy się od razu zmienić całego świata.
Just have one clear goal and work on developing one skill.
Ale jeżeli będziemy odpowiednio intensywnie i odpowiednio długo nad tym pracować, to na pewno nam się uda i ten cel będzie coraz bliżej i bliżej.
And it's amazing. It's like skiing. You start to go faster and faster and faster.